W tym filmie będę zmieniał czułość myszki co fraga na BoxPvP na anarchia.gg. Całe wyzwanie było podesłane od was, także jak macie jakiś pomysł, piszcie w komentarzach. Zrobiłem je z Olikiem, czyli moim dobrym znajomym. Standardowo, jak będzie dużo lajków, to nagramy kolejne wyzwania, także łapkujcie, ja już nie przedłużam i miłego oglądania. Okej, widzowie, także jesteśmy już w Minecrafcie i jest ze mną Olik, tak jak wam mówiłem. Siema, Olik.
Siemaneczko, siemaneczko widzowie.
Ty, widzowie generalnie mówili, że ciebie lubią. Ja nie wiem dlaczego, ale generalnie chcieli, żebyś był, więc jesteś, prosty temat.
No i gitarka.
<laughs> No, także słuchajcie, dzisiaj będziemy generalnie zmieniać sobie czułość naszych myszek co każdego fraga na strefie PvP. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Olik oczywiście, nie no dobra, specjalnie to robisz, prawda? Specjalnie to robisz. Wiem co teraz, wiedziałem, że to zrobisz. Specjalnie to robisz. <laughs> Specjalnie.
Nie mam trzeciej ręki.
<laughs> Dobra, dobra, chodź tu bananie, idziemy fragować, nie? I zmieniamy czułość myszki. I nie oszukuj, jaką masz teraz czułość myszki? Czekaj, ja sobie sprawdzę nawet.
Czekaj. Ustawienia.
Mouse settings. Ja mam teraz 35%, nie?
Muzyka. Tak.
No to powiedzmy możemy sobie nawzajem nawet mówić, jakby wiesz, albo nie wiem, losować na przykład gdzieś. Wiesz co chodzi.
Sterowanie.
No.
Ustawienia myszy. Aktualna to 76%.
Co? Jesteś normalny?
No, co? Ty ile masz?
No 35%.
No tak, tylko ja na myszce mam ustawione na minimalne jeszcze.
A, no dobra, no to co? No to lecimy, nie? Będziemy losować generalnie tam na Google, widzowie, po prostu wpiszemy cyfry, wiecie, i będziemy po prostu to przekładać na procenty, myślę, że wyjdzie. No i dobra, no to lecim, co? No i bez kitu, wiesz co będzie najlepsze, jak wejdzie jakiś szybki frag i wiesz, aha, no super.
A jak?
Gdzie ty jesteś?
Już jeden.
No to zmieniaj czułość myszki.
Ej, Majster, czekaj, bo tu. Ej!
Co?
Ej, bo nie mogę wyjść!
Co ty zrobiłeś?
Bo mnie odbija!
Odkopę cię.
Jezu.
<laughs> Co ty zrobiłeś, wytyfy?
Zabiłem gościa, ale nie zaliczył się kill, więc nie wiem, czy to zaliczamy.
A, no to nie, musisz się zaliczyć, znaczy musisz mieć napisane, że go zabiłeś, nie? Wiesz co chodzi? Ty, dobra, dobra, czekaj, bo kopę kobłęba i on się nie chciał skopać, bez kitu. Dobra, ja ty zaraz kogoś zabijesz, nie, ty zaraz byś się zmieniać znowu. Ja pierdzielę. Dobra, pyk, dobra, kurde, ej, ty masz gościa tutaj, czemu go nie bijesz?
Idę na dół, bo tam jest zamek jakiś.
No po co domek, no jak tu masz bardziej frikile, nie? Ło, dobra, ty, zabiłem gościa, ale napisało mi, że ten gracz już został tyle razy zabity. To zaliczamy coś takiego, czy musi być jakby napisane na czacie?
Chyba na czacie.
No dobra, no to jak będzie pisało na czacie, że ej, cpotworek zabił kogoś tam, to dopiero wtedy ten. Kurna. Dobra, nie, dobra, <laughs> zabiłem. <laughs> Nie, dobra, muszę zmienić. Okej, to także losowanko, nie? Szybkie losowanko w takim razie. Człowieku, jestem ciekaw, co mi wypadnie. Dobra, ty, czekaj, tutaj, ja latam cały czas na PvP strefie. Czekaj, od ilu jest czułość? Od ilu do ilu? Czekaj, od ilu się liczy czułość? Controls, mouse settings. Jest 35% do 200? Do 200% aż od zera?
Zabiłem.
No way. Nie, dobra. Znowu jest porąbany odcinek z myszką, gościu. Dobra, losuję to, nie? 24. Dobra, ty, 24 mi wylosowało.
No to ja biorę od 1 do 100, bo zrobiłem tak samo kilo.
Nie no, od 200.
Do 200?
No masz...
Ja mam do 100% jest chyba. Czy jest do 200?
Nie. Do 200 jest.
A, no to lecimy.
No ja mam 24 teraz.
I 72, praktycznie moja.
Co ty gadasz? Dobra, mi 24, to będzie po prostu trochę wolniej. No ale dobra, lepiej wolniej niż chyba za szybko, nie? Dobra, no to lecę. Gdzie ty jesteś na dole? Gdzieś się tam klepiesz, czy gdzie?
Na spawnie, bo zmieniam czułość.
A, no dobra, dobra. To ja już jestem jak coś tutaj przy tym. O, tutaj widzę, dużo graczy jest, se chodzą. Jakiś Franiu? O nie, dobra.
Kolejny. No to nieźle, znowu zmieniamy.
Znowu zmieniasz? Dobra, to losuj, losuj.
Czekaj sobie podlecę, żeby mnie nikt nie zabił.
Dobra, i tutaj jest goście za żelazem są, nie? Za żelazem jest dużo takich...
20.
Ja, no way, to dla ciebie to będzie duża różnica akurat. Nie, masakra jest, w sensie już widzę, że muszę bardziej ruszać.
Ja
Co?
muszę całą podkładkę robić.
<laughs> No dobra, najlepiej, najlepiej. O to chodziło, o to chodziło. Dobra, tutaj gościu nie ma fajerwerek chyba. Albo mu nie działają? Ciul wie, o co chodzi. Ty tutaj jest, ej, widziałeś, co się tutaj dzieje po prawo? Tu po prawo jest jakaś zadyma, tam kogoś klepią. Ty jesteś tutaj?
Ja tu jestem, tylko kurde.
A. To ciebie klepią. <laughs> Ty się ruszasz jak paralityk. <laughs> Nie no, no way. Dobra, tu na środku jest giga młyn, nie? Tak szczerze, to na środku jest giga.
Mówię, dwa obroty, żeby się obrócić za siebie.
<laughs> Nie, dobra, masakra jest, nie? Ja też już odczuwam. Jest niby około 10 się różni od tego, co ja gram normalnie, a i tak jest taka różnica. Kurde, ej, dobra, dwóch gości mnie goni giga. Nie wiem. Nie wiem, co on próbuje z tymi cobwebami. No nie, no na jednym HP mi uciekł ziomal, no. Nie, dobra, hit, nie. Zabiłeś kogoś?
Nie.
O, ja mam. Jest, zabiłem! <laughs> Znaczy, nie, no nie, dobra, co ja się cieszę, to jak sobie, ej, po co ja się cieszę, dobra. <laughs> Lecimy, losujemy. Okej, generujemy. Ja pierdzielę 83, nie? Dobra, szczerze, 83 to jest dla mnie, to będzie tragedia, tak szczerze, 83, ja już to czuję, że to będzie tragedia. O Boże! <laughs> Jak to lata, o stary! Nie, dobra. <laughs> Czuję się, jakbym był człowieku jak po jakichś czterech kawach, nie? Nie, masakra. Gdzie ty jesteś?
Nawet z Alexa H4.
A, bezelek. Pomóc ci?
No może mam jakiegoś kubuśka.
Okej. Dobra, lecę. O kurde, poczekaj, bo... A, bo ja tak szybko myszką ruszam, że u mnie fajerwerka nie ten. Dobra, czekaj, czekaj, to jestem już. A ty już wyleciałeś, czy jesteś tam jeszcze?
A jeszcze tam jesteś? A, tu jest jakiś klan, dobra.
No.
Czekaj, tu jest jakiś... A, to Marcin! Ty. Nie no, ja tak, czeku, nie umiem trafić nawet w ten Kurde. O, pa, mam gościa. 33. Patrz, no nie no! No nie, dobra, hit na jednym HP odleciał, nie? Ja nie mogę, kurna, nie mogę go trafić. Ja widzisz, jak ja trafiam ten typa.
O, patrz, jak ja się, chłopie, muszę obracać powoli.
<laughs> Ty, ja powoli, a ja szybko. Nie mogę, Jezu, hełm pada, hełm pada. Marcin, nie wchodź w niego. Patrz, pada. Kto go zabił? Nie. Marcin w niego wlazł. Nie no, no way, nie. Marcin w niego wlazł. Ty zabiją go czy nie? <laughs>
Nie wiem. No, ja będę chciał zrobić killa.
Będziesz chciał zarąbać? Ja też nóżki robię, zobaczymy, kto zarąbie. Dobra, buduję wam domek cały czas, ale on wyjdzie zaraz. No nie, gadaj, że wylazł.
Guru.
Wylazł? Nie gadaj, że wyszedł.
Guru.
Nie, no dobra, najgorzej, nie? Kurna maś, nie mogę go trafić nawet, tak mi się łapa rusza, nie? Tak mi się łapa trzęsie.
Co ja mam powiedzieć, chłopie? Ja robię obrót pół godziny.
Nie, tragedia, ty robisz pół godziny, a ja lekko ruszę myszką i już czeku cały się obracam, nie? Nie, wiesz, jak ja muszę to, kurde, się skupiać, żeby trafić gracza?
Dobra, lecę pod spawna może?
Ta? Nie, tutaj patrz, ile osób tu przyleciało, bez kitu. O, góra złota! Nie, dobra, co jest ty? Jakie RNG? No to teraz zobaczymy, nie? Nie, dobra, teraz jest takie RNG z tą górą złota, że nam się trafiła.
Gdzie ona jest?
To ona jest pod drzewką.
Lecę.
Nie, to jest takie RNG z tą górą złota, że się trafiła. Jesteś tu?
Da, tylko...
Nie, zabiłem, zabiłem, muszę już od razu ten, muszę zmieniać. Ja pierdzielę. Dobra, zmieniam, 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 zobaczymy, ile będzie. Dobra, uwaga. 17. Okej, lepiej w tę stronę niż drugą, nie? Lepiej w tę stronę niż drugą. Także zmieniamy. Option, controls, mouse settings, 17. Dobra, ja pierdzielę, 17, nie? Szczerze? Nie, dobra, teraz mam tak jak ty, że robię obrót człowieku pół godziny, nie? Ty zabiłeś kogoś, czy jak to ten?
Dalej nie.
Serio? Ej, co jest? Ej, w tym odcinku? Nie, kto ma więcej fragów? Chyba mamy porównywalnie.
Nie.
No, nie mogę wlecieć na czubek, nie mogę wlecieć, stary, ja się nie mogę odwrócić.
Nie, chyba.
Jesteś tu na górze?
Nie, walę jakiegoś lubię Spidermana.
Zabiłeś?
Nie, walę na razie.
O.
Mnie jakiś dzban, nie?
Zabiłem.
O, zmieniaj, zmieniaj czułość, zmieniaj.
Mają jakieś stile walą.
No nie, czekaj, czy ja zabiłem? Chyba nie, Marcin chyba zabił. O, tu Marcin zabił chyba. Nie wiem, kogo bije, stary, ja w ogóle mam tak, że nawet nie widzę. Dobra, nie, teraz zabiłem, ale spokojnie, nie dostałem fraga, bo było, że już on zdedał parę razy ten chłop.
76! No i wracamy do domciu.
Nie no, jakiś raflik tutaj widzę, zabił, nie ja.
Trafiłem moją czułość. No i to ja rozumiem.
Nie no, dobra, masz za dużego farta, nie?
No dobra. To teraz takie będzie RNG na tej górze.
Dobra, chłopowi bania pada tu. Nie, dobra, masakra. Chłopowi bania padała i uciekł. Nie, dobra, nie wierzę w to. Pa, temu pada bania. Na górze. Nie wiem, czy jesteś na górze, czy na dole siedzisz.
Na dole klepie się.
Dobra, padło coś komuś? Nie, nie ja zabiłem. Kurde, myślałem, że ja zabiłem. Nie no, chciałbym swoje z powrotem, swoje, kurde, zarąbiste czułość, swoją zarąbistą czułość myszki, a nie mam, kurde, jej, bo nie mogę jej, kurde, zdobyć. Ja pierdzielę, nie? Masakra. A jeszcze nie patrzę na HP. Zaraz jakbym padł tutaj, to już w ogóle byłby jaja. Jak się ledwo ruszam.
A, fajnie, gość sobie przebiega.
Nie wiem, nie mogę zabić nikogo, nie? Nie mogę zabić nikogo, serio, przysięgam. No po prostu nie mogę nikogo sfragować. Jakim cudem? Jeszcze teraz muszę się zregać, zaraz, znaczy zrepairować seta szybko. Ej, dobra, tutaj ktoś się pod tym bije, to ty się pod tym bijesz?
Nie, teraz na dół.
No. Dobra, ja sobie repairuję seta, repair all. Pyk, dobra, idę tam w takim razie. A, ja nie mam w ogóle Strange'a, dobra, ja się zastanawiam, czemu ja tak nie mogę zabić. Dobra, bez kitu. Ja muszę Strange'a wziąć. Ej, tutaj jakiś ziomeczek przyszedł. Nie, no oni tutaj Steve'ki jakieś biorą, przychodzą. Ło, dobra, ziomek ten. Nie, uzorał mi. Dobra, jest Steve'ek jakiś? Mam, nie, dobra, zabiłem, nie. Dobra, pojawiło się, że zabiłem. Kurde, dobra, zmiana, uwaga. Uwaga, zabiłem jakiegoś Steve'a i teraz 72. Ty, to było, nie było twoje? Jakie ty miałeś?
No, było jedno z nich.
Ty miałeś 72 też wylosowane?
72 i 76.
Ja pierdzielę, 72 wylosowałem, nie? Dobra, 73 ustawiam, widzowie, bo nie mogę trafić w 72, mnie jakiś ziomek go goni i lata za mną. Kurna, znowu się ruszam jak paralityk, nie? W sumie nic się nie zmieniło, dalej ten sam potwór. Tak hejterzy powiedzą. No ja wam powiem, hejterzy, tyle, że to nieprawda. Ja po prostu teraz jestem jak Sonic, nie? Pa! Totem!
O, jest gość. I padnie. Jak ma to? Nie no, on ma jakiś autototem. Dobra, git. Zabiłem, dobra, zmieniam tą czułość. Pierdzielę to 72. Pierdzielę to 72. Zmieniam to w ciul. Lecimy. Wygeneruj. 164! Dobrej zabawy mi życzą. Aha, 164. Słyszysz to? 164. Ja pierdzielę, przecież ja teraz będę... Nie. Nie, dobra, to jest żart, nie? To jest parodia. Olik, jaki masz teraz?
76.
Dalej? Dobra, ty oszukujesz w tym challenge'u, stary, ja na 164 lecę teraz.
No, teraz zabiłem dopiero.
Jestem człowieku jak... Nie, dobra, ruszam się jak... Nie wiem.
Mi się powyżej setki jeszcze nie trafiło ani jedno.
Ja pierdzielę, to się tak rusza. <laughs> Nie, to jest chore, nie? Ja...
O kurde!
Co ci się trafiło?
161.
<laughs> Mamy tak samo teraz. Nie, dobra. Nie mogę trafić w gościa. Muszę tak rękę...
Co jest? <laughs> Robię chłopie. Lekko co ruszę i robię obrót do 360.
Dobra, zabiję. Zabijam. Nie no, chłop, zaraz, nie no, on ma jakiś autototem. Padaj. Jest! Nie, nie ja go zabiłem. Ktoś inny, sksuli mi fraga. Aha, już myślałem, że zmienię sobie. Nie, no, no way, nie. Ja pierdzielę, myślałem, że się zmienię, a tu człowieku sksuli mi fraga. 164, wiesz jak to się rusza? Ty to masz to samo w sumie teraz na ekranie najprawdopodobniej co ja.
Lekki obrót i obrót całą dosłownie mapę robi.
Ja obracam... Tak, ja robię czeku w głowie 260, nie?
Jest, dziękuję.
360. Nie gadaj.
Losuję 32.
Nie, no, ja nie mogę go nawet hitnąć. Dobra, mam gościa.
Dobra, nie jest najgorzej.
Kurde, tu mi chłopaki pomagają, ale... Musimy go ten, zakobłębować, a ja jeszcze nie jestem w stanie go hitnąć w ogóle.
Ej, dobra, bo dalej jest źle.
Gdzie ty jesteś?
Pod bezelek.
O, okej. Ja jestem na środku idealnie, tam gdzie jest netherite. Kurna, chłopa prawie zabiłem. Nie no, ja muszę kogoś zabić wreszcie. Nie mogę nawet... Dobra, lecę pod bezelek do ciebie, nie?
Jak na takiej czułości to ja sam mogę.
Nie, dobra, jest tragicznie, tak szczerze ci powiem, nie? Tak szczerze, jest giga tragicznie. Jakiś mnie dwóch... Ej, jakiś ziutków mnie dwóch goni. Pa. Daj tych ziutków.
No właśnie na tej czułości to ja dużo tu nie zrobię, bo ja ledwo co ja umiem trafić w niego.
Ja też! Ja też nie mogę w niego trafić.
Stary, ja raz nie mogę w niego trafić, to jeszcze... Ja nie wiem, w kogo ja biję w ogóle, ty! Ja się obracam, kręcę się jak człowieku...
Dobra.
Gówno po spuszczeniu w kiblu. Nie mogę, nie? Nie no, tragedia. Dobra, ja nawet nie mogę ich hitnąć, to nie ma człowieku najmniejszego sensu tutaj. <laughs> Nie no, 164, no nie mogę, przecież to nie da się grać w ten sposób. Jeszcze jak miksują, kurde, kile, to już w ogóle, no. Nie, dobra, tragiczne jest. 164 czeku, to jest taki żyk. Jak ostatnio zmieniliśmy czułość myszki, czułem się tak samo. Znowu mnie boli głowa. I stary zaraz...
Jest!
No i ty zaraz zmieniasz.
Nie!
Jakie wylosowałeś?
64!
Dobrze, dobrze. Nie no, nie to, że ci źle życzę, nie?
Nie,
Nic z tych rzeczy, bratku.
nie wierzę w to, to samo co ty.
Dobra. Mam chłopa. Ty też go masz. Aha. No nie bij mnie, debilu! Co przygłup ten niebieski mnie leje? Nie mogę, no bije mnie jakiś czeku przygłup i on, nie wiem, co on chce. Nie mogę, nie mogę, zaraz mnie popierdzieli, nie? Przysięgam, no nie mogę ich nawet hitnąć! Nie? Ale bez kitu, nie no, przy tej czułości, człowieku, o śmierć jest tak łatwo na tym boksie. Masakra, nie? Bez kitu, no nie da się, nie da się, nie, nie da się, przysięgam, no nie da się, no. Ja tak chodzę. Dobra, widzowie, powiem tak, na tym momencie ja już się zrage'owałem, kończymy to, koniec. Nie może tak dalej być. Mi już głowa boli od tego challenge'u. Jak chcecie, żebym powtórzył z Olikiem ten challenge, kurde, i zrobił jeszcze jakieś inne porąbane wyzwanie, napiszcie w komentarzu i zostawcie pod tym odcinkiem 1200 lajków. Jak nie będzie 1200, nie ma opcji, że ja kiedykolwiek zmienię czułość w myszce. Prawda, Olik?
No jak?
Nara.